Manchester United kontra Manchester City, czyli lider kontra wicelider ligi. Z pewnością jedno z ciekawszych spotkań, jakie możemy obejrzeć w tym tygodniu na Old Trafford.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dariusz Szpakowski, a wraz ze mną na komentatorskim stanowisku Włodzimierz Szaranowicz.
Czerwone Diabły podejmą The Citizens.
Zapraszamy na ligowe spotkanie. Oj, będzie się działo.
Myślę, że naprawdę nie ma tutaj większego faworyta, ponieważ Manchester City sobie ostatnio radzi świetnie w lidze, co nie można go również porównywać do Manchester United, który gra wręcz fenomenalnie. Tylko 3 przegrane mecze Manchester United w tym sezonie. No i jak na razie idą jak burza po 20. tytuł mistrzowski. Zobaczmy sobie składy Manchester United, formacja 4-2-3-1 na bramce De Gea, potem Smalling, Vidic, Evra, Jones, Anderson, Carrick, Kagawa, Welbeck, potem Rooney i Van Persie jako para dwóch najgroźniejszych napastników Premier League. Na skład Manchesteru City nie gorszy, powiedziałbym, że na takim samym poziomie. Formacja ta sama, 4-2-3-1, potem Hart, Lescott, Kompany, Clichy, Maicon, Toure, Barry, Nasri, Tevez, David Silva i na szpicy Sergio Aguero. Ale teraz wróćmy do spotkania, bo Tevez dośrodkowuje do Nasriego, Nasri!
Piłka w pole karne. Ależ wolej.
No i teraz Francuz mógł zdobyć bramkę na 1-0, otwierającą wynik tego spotkania, no ale mocno, zdecydowanie za mocno uderzył Samir Nasri.
Carrick.
Teraz piłkę ma Gareth Barry, podaje do Sergio Aguero. Sergio Aguero wysuwa się na sam na sam.
No, musi być bramka.
Sergio Aguero, Sergio Aguero uderza i jest!
Na prowadzenie robił tak strzału.
A jednak nie! Nie ma bramki! Kun Aguero mógł zdobyć bramkę otwierającą wynik tego spotkania, a jednak pomylił się Welbeck. Dogrywa do Rooneya, który uwolnił się spod opieki obrońców. Wayne Rooney w polu karnym i czy będzie?
Ślizgiem chce przerwać akcję.
Tak jest! Jest rzut karny w końcówce.
Sędzia się nie zawahał. Pokazuje na 11 metr od bramki.
Spóźniony wślizg Belga Vincent Kompany powoduje, że teraz będzie istna nerwica dla kibiców Manchesteru City.
Rzut karny. Sędzia nie miał żadnych wątpliwości. Rzut karny. Na pewno zbyt późno interweniono.
Teraz pytanie, czy Joe Hart zdoła obronić strzał Wayne'a Rooneya.
Sędzia nie wahał się, jak widzieliśmy. Teraz mogą objąć prowadzenie. Popatrzmy.
Joe Hart wykonuje dudek dance na bramce. Joe Hart i broni!
Znakomicie bramka.
I broni Joe Hart.
Świetnie wyczuł intencje. Wciąż w grze. Czy wykorzysta szansę Evra?
Evra kontra Nasri. Evra dośrodkowuje, Welbeck uderza, no i teraz był blisko Danny Welbeck zdobycia pierwszej bramki w tym meczu.
Podanie w pole karne. Kapitalnie, z woleja. Bramkarz Manchesteru City rozpocznie grę.
Maicon dośrodkowuje w pole karne, Aguero uderza!
Kawa Kluska.
Ależ fenomenalnie obronił David De Gea.
No, strzałem do niej. Chociaż to na pewno jest niespodzianka.
Naprawdę to, co dzisiaj wyczyniają bramkarze obu zespołów, to jest po prostu coś niesamowitego.
Napastnicy obu zespołów nie mają dzisiaj szans.
Ale zobaczmy, ponieważ tutaj ponownie piłkę przyjmuje Manchester City, Manchester City, Kun Aguero, Kun Aguero uderza i gol!
A teraz przy piłce Tevez. Dobre rozegranie. No już blisko pola karnego.
Gol, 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 niesamowite, ponownie Sergio Aguero strzela bramkę w 90.
Szczęście w samej końcówce meczu
minucie i to Manchester City bez dwóch zdań wygrywa to spotkanie, doliczony czas, no i kto ma strzelić bramkę jak nie Sergio Aguero?
Brawa dla Manchesteru za skuteczność. Spróbujmy nacieszyć się każdą
1-0 na wyjeździe, cenne punkty w środku sezonu i Manchester City pokonuje Manchester United i przybliża się do tytułu mistrzowskiego.
No i mamy zwycięstwo. Wspaniały początek, zwłaszcza że chcieli zakończyć ten sezon na czele tabeli.
Dobrego wieczoru życzę Państwu, z tej strony był Korneliusz N3jxiom, ja z pewnością długo nie zasnę po takim spotkaniu.